Witaj, znawco encykliki papieża Franciszka.
<laughs> Witaj, Piotrze.
Cześć, Mateusz.
Idziemy z Izraelem? <laughs>
Chciałbym się jeszcze zahaczyć o nasz poprzedni odcinek, bo tam zasialiśmy wątpliwość, dlaczego to Abraham jest ojcem wiary, a nie Noe, skoro mieli różne podobne przypadki. I obiecałem, że zapytam szefa.
To słuchamy odpowiedzi.
Zapytałem i szef mówi, wcale bym tak nie powiedział, że Noe nie istniał.
<laughs> I co ty teraz tu zrobisz?
Powiedziałem, że to jest tylko teoria, jedna z wielu, ale doczytałem też w takim fajnym słowniku, gdzie są zebrane wszystkie postacie biblijne. No i tam ksiądz biskup poszedł w swojej odpowiedzi w takim kierunku, że Noe jest przodkiem wszystkich ludzi. I w tym słowniku jest napisane, że on jest ostatnim z dziesięciu przodków całej ludzkości. Zaś Abraham jest ojcem narodu wybranego i to, o czym mówimy, że ojcem wiary.
<laughs> Czyli zupełnie inne płaszczyzny jakby. No nie tutaj chodziło po prostu o człowieka i o jego istnienie, życie, a tutaj chodzi o wiarę.
Tak. No i wyczytałem w internecie, że jest mnóstwo badań do dzisiaj osób, które poszukują Arki Noego. I to wcale nie jest takie oczywiste, że jej nie ma. Jest wiele świadectw, nieraz kontrowersyjnych, które próbują udowodnić, że mają dowody na istnienie Arki Noego. To są, to jest góra Ararat. Przepiękna góra, jak to się tam ogląda na zdjęciach. To były lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte, kiedy tak bardzo te, tej arki poszukiwali. I wyczytałem, że dostęp do tego miejsca jest pilnie strzeżony. Nie ma tak, że sobie dzisiaj ja pojadę i będę szukał na własną rękę. Tam się nie da.
No, może być to ciekawe.
A wioska, która tam leży w tej okolicy, jest nazwana Kruk na lądzie. A dolina, która tam się znajduje, jest nazwana Doliną Ośmiu.
A Noe wypuścił gołębia.
Też kruka.
<laughs> I kruka. No, to ciekawe, ciekawe.
I jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, jak już o tym mówimy, że ten Noe stoi za takim przymierzem z Bogiem, którego znakiem jest tęcza. Bóg obiecał, że już takiego więcej potopu nie będzie, ale też Noe, z nim jest związane prawo noachickie. I szybko to wymienię. Po pierwsze, uznać, że jest jakaś zwierzchność. Po drugie, zakaz bluźnierstwa, zakaz bałwochwalstwa, zakaz kazirodztwa, zakaz zabijania, zakaz rabunku i kradzieży, zakaz spożywania mięsa z krwią.
Czyli taki wstęp do dekalogu, byśmy powiedzieli, że to już potem dalej będzie rozwijane w Izraelu.
Tak, dlatego chciałem o tym powiedzieć. Tak, no i chodźmy do dzisiejszego spotkania.
No to tak jak powiedziałem, no pójdziemy dzisiaj z Izraelem.
No i ja mam bunt, bo ładnie powiedziałeś ostatnio, że może być historia wiary. Mówiliśmy sporo o Abrahamie, on ma super syna i nic o nim.
<laughs>
No mówimy Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba i te następne dwa punkty, którymi się mamy zajmować, ani o Izaaku, ani o Jakubie nic.
Tak.
Mojżesz się załapał.
No dlaczego, jak myślisz?
No nie wiem.
A Izrael to jest kto?
Jakub.
No właśnie.
No to jest ten trzeci, a, a Izaak? Jego ojciec? A syn Abrahama? Gdzie się podział?
Pewnie gdzieś po drodze. <laughs> Znaczy myślę, że to nie chodzi o to, żeby, że tak powiem, każdego wymieniać i każdego pokazywać i, i, i tworzyć taką narrację, że tak powiem, punkt po punkcie, tak jak się kiedyś łączyło figurki na takich kartkach, no nie, były kropeczki, jak się połączyło, to się postacie robiły i tak dalej.
Tak.
Tylko chodzi o takie, myślę, coś w rodzaju kamieni milowych.
Mhm.
Że tu był Abraham jako taki początek tej drogi wiary.
Tak.
Teraz jest Izrael, który jest początkiem narodu wybranego, byśmy powiedzieli. Takim momentem, kiedy...
Nie, no Izrael to jest naród wybrany.
Tak, ale chodzi mi o to, że Izrael wziął się z Jakuba, nie?
Tak, to od razu to powiedzmy, że słowo Izrael może oznaczać patriarchę Jakuba, bo ta, to jego imię zostało zmienione aż dwa razy.
Tak.
Raz po walce z aniołem, a raz kiedy był w tym sanktuarium z nim kojarzonym w Betel i tam mu się Pan Bóg ukazał i powiedział, twoje imię będzie Izrael, to znaczy walczący z Bogiem, z ludźmi i ten, który wygrywa.
Tak. Ten, który nie tyle wygrał, co przeżył walkę z Bogiem. Tam chyba tak jest powiedziane, bo ja lubię tą postać bardzo, Jakuba.
Tak.
Dlatego tak wydaje mi się, że to z tej strony jest brane pod uwagę.
A, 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 ta, a to drugie znaczenie to jest Izrael jako naród wybrany.
Tak.
Cały.
Cały.
Na pamiątkę, że Jakub jest ojcem tych dwunastu pokoleń.
Dlatego tutaj mamy w encyklice na pewno to w kontekście nie Jakuba jako patriarchy, tylko jako narodu wybranego, bo tam jest wprost powiedziane, że chodzi o wiarę ludu Izraela, czyli o cały naród.
Tak.
Ale myślę, że to mamy takie poczucie, że to jest taki kolejny krok, no nie? Tutaj był Abraham, który miał coś obiecane i teraz, że tak powiem, ta obietnica się wypełnia w tym narodzie wybranym.
Tak.
Natomiast to, co mi się podoba bardzo w tej części encykliki, i to jest według mnie genialne, zwłaszcza na nasze dzisiejsze czasy, to jest to, do czego wiara zostaje sprowadzona w Izraelu.
Mhm.
Nie wiem, czy masz takie poczucie, że to jest trochę inaczej niż dzisiaj.
No, wyjaśnij to.
Bo encyklika pokazuje, że dla Izraela wiara to było opowiadanie dobrodziejstw Pana Boga. Nie teoria. Nikt tam się nie zastanawiał filozoficznie nad tym, jaki jest Bóg, jak istnieje i tak dalej, tylko opowiadano sobie, co Bóg w historii narodu wybranego, czy też w historii tych poprzednich patriarchów dokonał, w jaki sposób działał.
Tak.
To jest genialne.
Czy chcesz powiedzieć coś więcej, bo w środku mnie rozrywa, bo mam świetną myśl do tego.
<laughs> Mów, mów.
I właśnie dlatego mi brakowało Izaaka. Bo mówimy tak, Abraham, kluczowy moment dla tej wiary, ten test wiary Abrahama. Idzie z tym swoim synem trzy dni. Ostatnie fragmenty idą w milczeniu. Idą na górę Moria, na której według tradycji później stanęła świątynia jerozolimska. To jest pępek świata.
Tak.
I, i popatrz, idzie ten Izaak ze swoim ojcem. Izaak zaczyna kumać, co jest, co jest grane. Nie ma baranka, jest nóż, jest drewno. Tatuś układa ołtarz I tam jest powiedziane, związał Izaaka. I to słowo, ta opis tej historii i to opis i, i słowo na samo związanie to jest akkeda. Dla całej tradycji żydowskiej to słowo związanie, akkeda jest bardzo ważne, zaraz do tego wrócę, ale ten syn. Nawet neokatechumenat ma taką pieśń, akkeda, zwiąż mnie ojcze, żebym ze strachu się nie cofnął, bo nasza ofiara, twoja ofiara pójdzie na marne. Słuchałem tego, piękna pieśń. Ojciec go związuje, kładzie go na tym ołtarzu, wyciąga nóż, wtedy anioł stróż, anioł pański. I co się dzieje? I tu, tu, tu się zaczyna ta moja myśl. Co czuje Izaak, który widzi uniesiony nóż i zatrzymany?
Ja się spotkałem z komentarzem.
No.
Nie jestem teraz na sto procent pewny gdzie. Bardzo duże prawdopodobieństwo, że komentarz do tego właśnie genialny napisał Benedykt szesnasty. Komentarz, który polega na tym, że dlaczego to było takie ważne, nie dla Abrahama. Czy to składanie ofiary syna nie było, istotą nie było to, żeby przekonać Abrahama do wiary, bo on był przekonany, ale pokazać synowi, kim jest Bóg.
Tak. Tak, tak. I to...
Że Izaak tam się nauczył od Abrahama i od całej tej sytuacji złożenia w ofierze, że Bóg jest ponad wszystko.
I ja przeczytałem jeszcze inną myśl.
I jeszcze, że Bóg ocala.
Ja przeczytałem to, że Izaak zrozumiał, że jest ktoś ponad ojcem, kto zatrzymał ojca w ostatniej chwili.
Tak. Dokładnie.
I że to zatrzymanie ojca w ostatniej chwili to jest coś wyjątkowego i w to warto wierzyć, o tym warto mówić. I uwaga, ta myśl. Izaak jest pierwszym, który mówi o wierze swojego ojca.
Dokładnie.
Oni wracają, w domu czeka mama. Ta tradycja żydowska nie mówi nam, czy opowiadali to żonie Abrahama, co się wydarzyło. Ona była przekonana według tego tekstu, że wydarzyło się coś złego. I teraz jedyną osobą, która może opowiedzieć następnym pokoleniom, jest syn.
Jest syn.
I to jest relacja naocznego świadka, który mówi, byłem skończony. I nagle się coś wydarzyło, czyli musi istnieć Bóg, który jest silniejszy i mój ojciec wierzył do samego końca. I dlatego był mi potrzebny ten Izaak.
No ale to na tym jest zbudowana potem właśnie cała wiara Izraela.
I to fajnie powiedziałeś, że ten test wiary nie był dla Abrahama, tylko aby pokazać silną wiarę następnym pokoleniom.
Tak. Izaak tego potrzebował. Tak, taki komentarz mi utkwił zawsze w głowie, że dla Izaaka to był fundament potem tego, co on będzie dalej robił w tej y, drodze wiary, w tych dziejach wiary. No i potem tak naprawdę Izrael, i to mi się bardzo podoba, potrafi przechowywać te historie.
I oni sobie to opowiadają.
Nie? To jest genialne w Izraelu, że oni potrafią wracać do tych historii, że potrafią je bardzo skutecznie przekazywać kolejnym pokoleniom. To jest coś, co kiedyś, myślę, było też w naszym chrześcijaństwie, kiedy w domach, zwłaszcza to starsze pokolenie, potrafiło opowiadać historie biblijne, potrafiło opowiadać historię wiary na przykład danej społeczności.
Jak nie było podcastów i YouTube'a, to, <laughs> to były takie naturalne podcasty.
No tak, ale to tak funkcjonowało, no nie? Coś się robiło w kuchni wspólnie i, i się opowiadało takie rzeczy.
Ja pamiętam zawsze te opowieści przy świętach. I tata wtedy przyniósł to sianko pod stół i wtedy opowiadał, dlaczego tak się robi, kto tak robił. Potem żeśmy mówili, gdzie się sadziło, gdzie, gdzie tam się planowało całoroczną pracę. Także pamiętam, ale z okolic świąt te opowieści.
Kiedyś to było takie przesiąknięte tym i myślę, że to jest też dla nas taka dobra podpowiedź, żeby się zastanowić, czy my potrafimy tak opowiadać historię. I to mi się podoba to sformułowanie dobrodziejstw Pana Boga, bo my często patrząc na Stary Testament mamy takie poczucie, że tamten Pan Bóg to jest taki naprawdę groźny Bóg, który cały czas kogoś morduje. Już się spotkałem z takim komentarzem, że to jest księga, gdzie Bóg non-stop kogoś morduje. No nie? A tutaj czytamy encyklikę papieską i papież mówi, zobaczcie na to, że Izrael zbudował wiarę na Bogu, który jest Bogiem dobrodziejstw.
Tak.
On cały czas troszczył się o ten naród wybrany.
A zauważyłeś, jak papież Franciszek pisze tę encyklikę, tam co chwilę są jakieś sigla, czyli adresy biblijne i on ich wcale nie przytacza.
Tak. No, takie parafrazy robi tego.
I parafraza albo w ogóle kończy myśl i cyk.
Siglo, tak.
I ja postarałem się tam sięgnąć kilka razy i do tego fragmentu i o co chodzi z tymi dobrodziejstwami Boga, bo tam są konkretne namiary. Księga Powtórzonego Prawa na przykład.
Tak, tak.
I tam chodzi o wyzwolenie z Egiptu. Tam chodzi o tą obietnicę, że będę ci błogosławił do tysięcznego pokolenia. A te, tych zdań nie ma w tej encyklice. Więc to jest dla mnie wniosek, że warto ten tekst papieski czytać równolegle z Pismem Świętym. Sięgać sobie. Mam taki adres, poszukam, o co tam chodziło.
No, to jest tam naprawdę ładnie pokazane, łącznie z tym, że jeżeli my mówimy cały, o, ca, cały czas o wierze, która ma być czymś w rodzaju światła dla życia człowieka, no to tu jest powiedziane, że to światło dochodzi do życia człowieka, oświetla mu to życie dzięki tym historiom.
Tak.
Nie, że przez te czyny, które dokonał Pan Bóg.
I chyba tutaj dopisał coś papież Franciszek już tą swoją myśl, bo mówi, pięknie to obrazują tę myśl gotyckie witraże, które są umieszczone, światło z góry spływa przez witraże, a te witraże pokazują nam historię.
Tak, tak. Dokładnie.
I to jest jeden ten wymiar drogi Izraela, a drugi już jest może mniej taki <laughs> uroczy, że tak powiem.
No.
To jest niewiara Izraela.
No tak.
Taka sinusoida, która się tworzy w Starym Testamencie w relacji Izraela z Panem Bogiem. Raz super wierzący naród, a potem upadek w bardzo takie skrajne bałwochwalstwo. Ty ostatnio w odcinku powiedziałeś, co jest przeciwieństwem wiary. To tutaj.
Świat nam próbuje wmówić, że nauka.
Tak, a tutaj jest powiedziane, że jest nim niewiara, która jest bałwochwalstwem.
Tak.
A my słowo bałwochwalstwo dzisiaj chyba nie używamy na co dzień.
No nie.
Nie umówimy komuś, że jesteś bałwochwalcą.
No, bo Pismo Święte mówi, nie wolno mówić nikomu bezbożniku.
Ale bezbożnik a bałwochwalca to jest co innego.
Nie wiem.
Mi się wydaje, że tak, że to, to są inne słowa.
Efekt jest ten sam.
W każdym razie bardzo ciekawe i też tu mi się podoba, jak jest encyklika blisko takiego doświadczenia, czym może być bałwochwalstwo w życiu dzisiaj. No bo my tak naprawdę w tej encyklice zajmujemy się tą relacją wiary do świata i do takiego świata, w którym się próbuje wyzbyć, pozbyć tego takiego, powiedzielibyśmy, poczucia Pana Boga, Jego obecności. I teraz bałwochwalstwo jest postawione jako takie, to mi się bardzo spodobało, zwrócenie się w stronę czegoś, co nie ma swojego oblicza.
Tak.
To jest genialne, to naprawdę, to, to jest tam myśl jednego z filozofów, ale pięknie pokazująca, jaki wymiar ma relacja z Bogiem, a jaki wymiar ma relacja z wszystkim innym.
No tam jest to następne zdanie, że jak coś nie ma oblicza, to nie może cię powołać.
Tak? Tak.
To nie może od ciebie wymagać.
Dokładnie. I myślę, że to jest taki klucz do tego, żeby zrozumieć, dlaczego jest taki problem z wyborem Pana Boga.
Bo Pan Bóg wymaga.
Pan Bóg daje słowo. Może do czegoś wezwać, może do czegoś powołać, może czegoś chcieć ode mnie. Jest jak człowiek, no nie? Też jest zawsze, jak staje wobec mnie człowiek, to on też czegoś ode mnie chce, do czegoś mnie wzywa, czegoś może wymagać. No i tutaj to jest dużo łatwiej postawić na coś, co nie będzie wołać.
No i dlatego papież tam używa takiego słowa, że dzisiaj te różne nieoblicza, czyli te wytwory rąk ludzkich, czyli te takie bożki, to tak zachęcają, a mi zaufaj, a mi zaufaj, a mi zaufaj.
Tak, tak.
I pojawia się to fajne słowo labirynt bożków.
<laughs> Tak, i człowiek się w tym gubi.
No i to, to jest genialny obraz.
Tak, bo to jest obraz, który pokazuje, że jak się idzie w stronę bożków, w stronę tego bałwochwalstwa, tego labiryntu, to co się dzieje? Człowiek się gubi, czyli nie ma światła. Zaczyna żyć w ciemnościach.
Hmm.
Ktoś mu odebrał możliwość poruszania się, odkrywania drogi, celu. Tam jest wprost powiedziane, że człowiek się porusza bez celu wtedy. Nie, jak się staje bałwochwalcą. To jest też ciekawe, bo gdybyśmy pewnie dzisiaj spytali kogoś niewierzącego, to by powiedział, że on może mieć cel.
Hmm.
Przecież może mieć jakąś ideę na przykład, nie wiem, równość, braterstwo, cokolwiek, która będzie kierunkiem, no nie? A tutaj papież mówi bardzo mocno, że Jakiekolwiek bałwochwalstwo, jakikolwiek bożek postawiony na pierwszym miejscu sprawi, że człowiek będzie żył bez celu. Jeszcze to takie, że biega od jednego pana do drugiego, to jest też świetne.
Te cele mogą być fajne, te, o których mówisz. One mogą być bardzo i są na pewno bardzo wartościowe. Tylko mam wrażenie, że jeżeli byśmy tylko takie wybrali, równość, braterstwo, takie pomaganie, hojność,
Nie wiem, dzisiaj ocalenie świata takiego naturalnego.
to mam wrażenie, że to się skończy w momencie śmierci. I to nie potrafi, te cele nie potrafią wyjaśnić sensu mojego istnienia tu i teraz, dzisiaj w świecie. Że to będzie takie tylko oparte na ziemskim życiu.
Czyli dalej pewne szukanie takiej ucieczki od czegoś, no nie?
Znaczy w tym znaczeniu, że to mi nie odpowie, po co ja tu jestem, bo ja nie jestem na świecie po to, żeby szukać równości i braterstwa. Nie? To dla mnie za mało.
Mocno powiedziałeś.
No to jest dla mnie za mało.
Nie? Człowiek potrzebuje więcej. No i będzie więcej.
A gdzie?
Do usłyszenia za tydzień.
Zapraszamy za tydzień.